Dzień dobry, robaczki. Pozdrawiam Was serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć na temat rymów. Rymować potrafi każdy. Przedszkolaki mają świetny ubaw, jeśli znajdą dwa podobnie brzmiące słowa. Przedszkolaki zresztą w ogóle znają całą masę rymowanek, które służą im do zabawy. Nawet jeden z poetów, Tadeusz Peiper, stwierdził, że właśnie z zabawy pochodzi w ogóle cała idea, cały pomysł rymowania. Że ludzie kiedyś znaleźli dwa podobne do siebie słowa, stwierdziły, że to, stwierdzili, że to razem jest jakoś ciekawe, zabawne i stwierdzili, że będą coś takiego robić. Ale jeśli mielibyśmy teraz komuś powiedzieć, co to jest rym, często mielibyśmy z tym problem. A sprawa jest dosyć prosta. Rym to po prostu podobieństwo dźwiękowe zakończeń wyrazów. Zobaczmy. Widzicie? I tutaj mamy też przykłady rymów. Będę zaznaczał to, co się w nich powtarza. Pierwsza para. Kwiatek, płatek. Powtarza się końcówka atek. Książeczka, wstążeczka. Powtarza się nasza eczka. Mała, pałac. Powtarza się ta końcówka, ale zobaczcie, tutaj przedszkolaki byłyby już mniej zadowolone. Te wyrazy nie do końca do siebie pasują. E, tutaj pojawia się dodatkowa głoska c, co sprawia, że ten rym no, nie jest taki dokładny. Kolejna para, jeszcze chyba mniej dokładna. Krzesło weszło. Tutaj mamy końcówkę esło i to s przechodzi tutaj w sz. Jest zastąpione przez szy. No i właśnie, rymy możemy podzielić na dwie kategorie. Takich, które są dokładne, które satysfakcjonują przedszkolaki, i na rymy niedokładne, z których przedszkolaki nie są zadowolone. Popatrzmy na kolejne dwa przykłady. Trud, gród, kwiat, zjadł. Znowu zaznaczymy sobie. W pierwszej parze pojawia się, powtarza się ta cząstka ród. I zobaczmy, a mimo że w jednym wyrazie mamy u otwarte, w drugim natomiast u zamknięte, wyrazy się rymują. To dla nas jest ważne do zapamiętania, że wyrazy, pamiętajcie, że rymy, przepraszam, to podobieństwo brzmieniowe dla ucha, nie dla oka. Więc jeśli nawet pojawia się pewna niedokładność ortograficzna, to nie przeszkadza w tym, że wyrazy będą się rymowały. Kolejna para, kwiat zjadł. Ta końcówka jad tutaj się powtarza. Tutaj dochodzi ta głoska ł.
Jest to też taki niedokładny rym. <clears throat> Zauważycie na pewno, że rymy, które pojawiły się teraz, które w tych nowych przykładach, różnią się od tego, co było wyżej. Czym się różnią? No są krótsze. Rymy, które mamy w tych początkowych tutaj dwóch, czterech, przepraszam, parach, zobaczcie, składają się z właściwie dwóch sylab. Kwiatek, atek, płatek, atek znowuż. Książeczka, wstążeczka tak samo, natomiast te nasze przykłady, trud, gród, to przykłady jednosylabowe. A nawet, zobaczcie, rym nie obejmuje całej sylaby, bo jednosylabowe są te wyrazy. A zatem rym zajmuje mniej niż jedną sylabę. Te rymy, które zajmują więcej niż jedną sylabę, to rymy żeńskie. Rymy, które zajmują mniej niż jedną sylabę, to rymy męskie. Rymów żeńskich jest zdecydowanie więcej w naszej poezji. One są bardziej naturalne do naszego języka, a związane jest to z akcentem. Akcent w języku polskim pada na przedostatnią sylabę i właśnie od akcentu mniej więcej idzie rym u nas. E, takich wyrazów jednosylabowych, które mają swój akcent, jest w języku polskim nie tak dużo, dlatego tych rymów męskich też jest zdecydowanie mniej. Czyli zobaczcie, możemy podzielić rymy ze względu na dokładność, na dokładne i niedokładne oraz ze względu na akcentowanie albo na przestrzeń, która się powtarza, na tę przestrzeń rymową, na żeńskie i męskie. Możemy jeszcze je podzielić z jednego względu na rymy gramatyczne i niegramatyczne. Gramatyczne to takie, jak na przykład grała, jechała albo kot, płot, w których rymy oparte są na podobieństwie form gramatycznych. Grała, jechała to dwa czasowniki w formie czasu przeszłego i w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Kot, płot to dwa rzeczowniki, które są w mianowniku. Tutaj są przykłady rymów, zobaczcie, niegramatycznych. Dobry to przymiotnik, bobry to rzeczownik. Był, pył, mamy znowuż czasownik i rzeczownik. I popatrzcie, u góry w pierwszej linijce zapisałem rymy e, żeńskie, w drugiej rymy męskie. Niezależnie od tego, czy są to rymy żeńskie czy męskie, mogą być one jeszcze gramatyczne bądź niegramatyczne. Popatrzmy sobie teraz na ten podział rymów. No właśnie, ze względu na dokładność wyróżniamy dokładne i niedokładne. Ze względu na akcent bądź przestrzeń rymową żeńskie bądź męskie. Przypominam, żeńskie dłuższe niż jedna sylaba, męskie krótsze niż jedna sylaba. Ze względu na przyczynę podobieństwa mówimy o rymach gramatycznych bądź niegramatycznych. I popatrzmy sobie na przykłady. Spróbujemy w tych naszych przykładach e, wskazać, czy rymy są dokładne, niedokładne, męskie, żeńskie oraz gramatyczne bądź i niegramatyczne. Pierwszy fragment pochodzi z pieśni Jana Kochanowskiego Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? <clears throat> Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół Cię nie ogarnie, wszędy pełno Ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie. Zaznaczmy sobie tutaj fragmenty, które się rymują. W pierwszej parze, czyli dary, miary, pojawia się ta końcówka ary. Widzimy, że ona jest dłuższa niż jedna sylaba, zatem będziemy mieli do czynienia z rymami żeńskimi. Są to też, jak widzimy, rymy dokładne, bo to, co tam się pojawia, powtarza się dokładnie w obu wyrazach. Czy są to rymy gramatyczne, czy niegramatyczne? Popatrzmy na formę. I tu, i tu mamy do czynienia z rzeczownikiem. Zarówno dary, jak i miary to rzeczowniki. Za twe hojne kogo co dary jest to biernik, w którym nie masz kogo czego miary, czyli jest to dopełniacz. Czyli są to rymy niegramatyczne. Niegramatyczne. Popatrzmy jeszcze, czy to ta ustalona przez nas forma, czyli żeńskie, dokładne, niegramatyczne, zgadza się dla drugiej pary. Ciebie, niebie. To, co się powtarza, to końcówka ebie. Popatrzmy, i tu, i tu pojawia się jeszcze i. Dlaczego go nie zaznaczyłem? Z tego prostego powodu, że pamiętamy, rym jest dla ucha, nie dla oka. I tu, i tu, i w jednym, i w drugim wyrazie i pełni funkcję zmiękczenia poprzedzającej e, spółgłoski. I nie występuje jako samodzielna e, głoska. Ciebie, niebie. A są to rymy, jak widzimy, więcej niż jedną sylabę zajmujące, czyli żeńskie. Są to rymy dokładne i też rymy niegramatyczne. Wszędy pełno kogo czego. Ciebie, na kim czym niebie. Czyli tutaj mieliśmy dopełniacz, a tutaj mamy miejscownik. Popatrzmy na drugi przykład. Jest to fragment z wiersza Bolesława Leśmiana Cień. Anim patrzał na słońce przez lny, anim chodził do boru po sny. Jenom widział, jak rzucony wzdłuż, cień mój powstał, by nie upaść już. Pierwsza para rymująca się to lny i sny. To, co się powtarza, to n, y. Widzimy zatem, że jest to krótsze niż jedna sylaba, zatem będziemy mieli do czynienia z rymem męskim. Rymy męskie. Są to rymy dokładne, ponieważ to, co się powtarza, powtarza się w sposób no, dokładny właśnie. I popatrzmy, czy jest to rym gramatyczny, czy niegramatyczny. Ani patrzył na słońce przez kogo co lny, biernik, anim chodził do boru po kogo co sny. Mamy zatem dwa bierniki, są to rymy gramatyczne.
Troszeczkę to rozciągnę. <clears throat> Popatrzmy na drugą parę i czy tam się to potwierdzi. Mamy parę rymów wzdłuż, już to, co się pojawia, to usz, co się powtarza, przepraszam. Są to rymy zatem męskie, dokładne. W jednym i w drugim przypadku mamy do czynienia w ogóle z wyrazem, który jest nieodmienny. Są to dwa przysłówki, zatem w tej parze powiedzielibyśmy, że one są właściwie niegramatyczne, bo ta forma no, jest tutaj nie do ustalenia. Dobrze, czyli w ogóle nie mają formy jakby, tak, gramatycznej. Są nieodmienne. Popatrzmy teraz na jeszcze jedną ciekawą rzecz. Na układy rymów. Rymy mogą występować właśnie w różnych pozycjach. Popatrzmy na pierwszą możliwość. Rymy parzyste. Fragment, czy właściwie cała bajka Ignacego Krasickiego, Ptaszki w klatce. Czegóż płaczesz? Staremu mówił Czyżyk młody. Masz teraz lepsze w klatce niż w polu wygody. Tyś w niej zrodzon, rzekł stary, przeto ci wybaczę. Jam był wolny dziś w klatce i dlatego płaczę. I zobaczmy, w jaki sposób występują rymy. Młody, wygody, rymy są przy sobie, czyli rym A, ten młody, powtarza się w drugiej linijce. Natomiast kolejny rym, wybaczę, płaczę, pojawia się w trzeciej linijce i jest powtórzony w czwartym, w czwartej. Mamy zatem dwie pary rymowe i te pary występują obok siebie, dlatego są to rymy parzyste. I układ nazywa się A A B B. Każda z tych literek jest zawsze oznaczeniem jednego rodzaju rymu. Drugi układ to układ rymów krzyżowych albo naprzemiennych. Jest tutaj fragment Roty Marii Konopnickiej. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy, polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. I zobaczmy, nasz pierwszy rym, ród, lud, pojawia się w pierwszej i trzeciej linijce. Nasz drugi, mowy, piastowy, to linijka druga i czwarta. Zatem pierwszy rym oznaczamy jako A, drugi jako B. A wraca nam w trzeciej linijce, B wraca nam w linijce czwartej. Czyli, zobaczcie, na przemian pojawiają się te rymy, dlatego układ nazywa się A B A B. I popatrzmy na... Aha, tutaj jeszcze na jedną rzecz chciałem wam zwrócić uwagę. Zobaczcie, pierwsza i trzecia linijka to rymy krótkie, męskie. Druga i czwarta to rymy żeńskie, które mają więcej niż jedną sylabę. A tak się może zdarzyć, że poeci właśnie będą przeplatać te rymy męskie i żeńskie. Nie musi być tak, że jeśli ktoś już <clears throat> podjął decyzję, że <clears throat> przepraszam, że będzie e, <clears throat> cały czas rymował rymami męskimi, to już do końca musi właśnie tak, albo żeńskimi i do końca będzie robił właśnie w ten sposób. Można te rymy przeplatać. <clears throat> I często tak robią poeci.
I trzeci, trzecia możliwość, rymy okalające. To fragment wiersza Juliusza Słowackiego, Stokrutki. Miło po listku rwać niepełno stokroć i rozkochanych słów różaniec, różaniec cedzić. Miło przy ludziach było raz powiedzieć, że się kochamy i mówić po stokroć. Zobaczmy, pierwszy rym stokroć powtarza się w czwartej linijce. Zresztą, zobaczcie, mamy taką samą formę wyrazu, ale dwa razy są to zupełnie inne znaczenia. Tu na początku chodzi o stokroć jako kwiatek, stokrotkę, a w ostatnim chodzi o powtórzenie czegoś po sto razy. I nasz drugi rym, cedzić, powiedzieć, pojawia się w drugiej, w trzeciej i w drugiej, przepraszam, w drugiej i trzeciej linijce. A tu jest taka dziwna głoska E z taką kreseczką u góry, tak zwane dawne E pochylone. Jeszcze Juliusz Słowacki je stosował, my dzisiaj go już nie stosujemy. Wymawiało się to na różne sposoby, ale między innymi jako I, dlatego możemy powiedzieć, że te rymy są dokładne. I zobaczmy, rym A pojawia się w pierwszej linijce, druga i trzecia to rym B i w ostatniej linijce wraca nam rym A. I nazywamy to rymami okalającymi, dlatego że ta pierwsza para no jakby okala tę środkową. I krótkie podsumowanie. Rym to przede wszystkim, czy właściwie wyłącznie, podobieństwo brzmieniowe zakończeń wyrazów. Rymy dzielimy według dokładności na dokładne i niedokładne, przestrzeni rymowej na żeńskie i męskie, na, według przyczyny podobieństwa na gramatyczne i niegramatyczne. I pamiętajmy, że podstawowe układy rymów to rymy parzyste z układem A A B B, krzyżowe, układ A B A B oraz okalające A B B A. I na koniec chciałbym Wam jeszcze przypomnieć, że rym to zabawa, mimo tych wszystkich poważnych rzeczy, o których sobie tutaj powiedzieliśmy. I znalazłem takie dwa ciekawe przykłady tego, jak poeci właśnie traktują po prostu rymowanie jako coś, co powinno służyć radości. Zobaczcie, pierwsza para. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Kiedy tak przeczytałem, ten rym nam trochę nie pasuje. To jest fragment wiersza Juliana Tuwima Okulary. Jak powinno się to przeczytać, żeby on nam pasował? Znalazł są. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Teraz pasuje. A Julian Tuwim tak ustawił te rymy, że w pierwszym, w pierwszej linijce rymuje się, zobaczcie, fragment dwóch, fragmenty dwóch słów z jednym słowem niżej. I w wyrazie okazało musimy zmienić akcentowanie na ostatnią sylabę.
To jest jeden przykład takiej zabawy z rymami. Drugi, z pana Tadeusza fragment. Zwała się Kokosznicka, z domu Jędykowi Czówna. Jej wynalazek epokę stanowi. Tutaj, popatrzcie, Adam Mickiewicz dzieli wyraz i w środku tego wyrazu stawia rym. Nad tym, na tej połowie wyrazu ten rym opiera. Jędykowi stanowi. Zresztą w Panu Tadeuszu takich różnych zabaw z rymami jest sporo, ale nie będę wam o nich wszystkich mówił. Mam nadzieję, że czytając Pana Tadeusza tę bardzo ciekawą książkę, będziecie też mogli poszukać właśnie śladów tego typu zabaw Adama Mickiewicza. Na dzisiaj dziękuję wam serdecznie i pozdrawiam.